W domu jesteśmy już prawie rok. W sierpniu minie nam 12 miesięcy od wyjścia z kliniki Budzik. Czas, myślę, płynie nam błyskawicznie, bo terapie, zajęcia, zajęcia Antka, zajęcia Julki, nasza praca, więc to wszystko tak bardzo napięty mamy terminarz, ale weekendy zwyczajowo traktujemy jako świętość i czas tylko dla nas. Myślę, że to jest ogromne wsparcie, że poza tym, że jesteśmy małżeństwem, to jeszcze jesteśmy dla siebie przyjaciółmi i się generalnie trochę lubimy. <laughs> Więc żeby nie zwariować na to wszystko.
Żeby nie zwariować.
I cieszymy się każdą sekundą, którą przynosi nam los. Doceniamy po wypadku wszystko. Każdy poranek, każdy zachód słońca, to, że jesteśmy razem, że razem możemy spędzić chwilę czasu, że możemy iść na spacer, pojechać na małą, wielką podróż, że wieczorem wszyscy potrafimy położyć się koło Julki i wspólnie oglądać jakiś film. Po prostu cieszymy się, że jesteśmy razem.
Aczkolwiek nie możemy zapominać, że mamy jeszcze drugie dziecko, równie kochane i równie mądre.
I cudowne i wspaniałe.
Tak, które też potrzebuje nas i nie możemy w tym wszystkim zapominać o nim.
I chcemy też jemu stworzyć normalną rodzinę,
Też nie czuł się odrzucony i
żeby zrównoważyć to wszystko.
Potwierdzam.
też... No i cieszymy się z tego bardzo.
To jest właśnie jak no, jedno z rodziców było w budziku, chwilowo byłem lekko sam, jak no drugie inną rzecz robiło, tak to no nie wiem. To wszystko tak doceniam, tak patrzę na różne rzeczy inaczej trochę.
Jesteś niesamowity syn.
Potwierdzam.
<laughs> No i przede wszystkim skromny.
Tak.
Kiedyś pani wychowawczyni Tośka przeprowadziła im taki test samopoczucia i było w tym teście zadane pytanie, z czego jesteś najbardziej dumny? A Antek napisał, że jestem dumny z tego, że przeżyłem wypadek siostry. Julka miała wypadek w wieku 14 lat i zawsze marzyła o takiej wielkiej przyjaźni, pewnie jak każdy z nas. I naprawdę wypadek pokazał, że Madzia jest niesamowitą przyjaciółką, bo cały okres budzika pisała do Julki. Ja czytałam te wiadomości, wysyłała playlisty z muzyką, żeby Julka mogła sobie posłuchać. Teraz od momentu wypadku naprawdę nie ma tygodnia, żeby Madzia nie była u Julki. Urzekła nas tym, że w pierwszym tygodniu po przyjeździe Magda przyszła do mnie i zapytała, czy może wziąć Julkę na spacer, co dla mnie było takim aktem odwagi, że sama się zdecydowała wziąć Julkę o, Julka mi łapie teraz mocniej za rękę, wziąć Julkę na spacer, pojechały, niczego się nie bała, tylko po prostu tą odwagą swoją też Nas po prostu tak podbudowała. To jest taka prawdziwa przyjaźń. Taka mimo przeszkód, mimo barier, która po prostu jest. Julka dalej pisze, komunikuje się z nami poprzez pisanie. Troszeczkę to pisanie teraz jest utrudnione z racji tego, że spastyka zeszła z rączek, więc to napięcie trochę jej trudniej. Ostatnio napisała taką piękne przesłanie do naszej tutaj lokalnej gazetki. Dziękuję za pamięć i kredyt zaufania. Nie zawiodę. Jak jesteś zdrowy, to walcz. Kochaj życie. Świat nie jest zły, tylko przestań narzekać, bo ja walczę, a mam mniej jak ty. To chyba takie najmądrze. Jak jest mi ciężko, to zawsze to czytam. I naprawdę no to chyba taka myśl tego naszego życia teraz. Pewnie schematu jakiegoś gotowego jednego nie ma na to, żeby poukładać to życie po budziku.
Przełamać strach przed wyjściem do ludzi, to przede wszystkim.
Tak. Nie zamykać się w czterech ścianach.
Nie zamykać się w czterech ścianach, bo to chyba najgorsze, co można zrobić.
Opowiadać o tym, co się czuje, o swoich emocjach, nie zamykać tego w środku, bo naprawdę ludzie nie domyślą się, co my myślimy, jeżeli im tego nie powiemy.
Mhm. No i może dla rodzeństwa, które na jakiś czas są właśnie w takiej sytuacji jak ja, to ze spokojnie to za jakiś czas wróci do normy. No. I tyle.